Czołem żołnierzyki moje kochane, witam wszystkich serdecznie, z tej strony kłania się nisko Rutain, witam, witam po świętach, obżartuchy wy moje. Mam nadzieję, że wszyscy cali, zdrowi, święta spędziliście z rodziną, bawiliście, obżerliście się. No, ja ogólnie rzecz biorąc właśnie tak zrobiłem. Muszę powiedzieć, że było fajnie, było miło. Jak wiecie, nic nie streamowałem z tego względu, że no po prostu święta dla mnie to jest okres, który spędzam z najbliższymi. Jednak udało mi się postreamować wczoraj, niestety tylko na Twitch, Hell Let Loose z konsoli. Tak, moi drodzy, jestem na konsoli, Mikołaj przyniósł do domu, no i tak sobie po prostu, kurczę, pogrywam. Muszę powiedzieć, że granie na telewizorze 4K ma swoje plusy i minusy. Minusem jest to, że wroga jest tak cholernie dostrzec, bo są tak małe postaci, że no po prostu masakra. Dzisiaj sobie przez Remote Play wrzuciłem grę na swój monitor, w sumie z rozdzielczości 4K z komputera, znaczy z konsoli, i muszę powiedzieć, że no już ta dostrzegalność przeciwnika była dużo, dużo lepsza. Z celnością oczywiście moją jest <laughs> no bardzo, powiedziałbym, źle. Jeszcze sobie nie znalazłem ustawień, jeszcze powiedzmy sobie ta ręka nie pracuje jak należy na tym padzie. No ale cóż, muszę powiedzieć, że ogólnie rzecz biorąc ubaw jest fajny. Bardzo dziękuję chłopakom, którzy wczoraj do grupy dołączyli. Zapraszam wszystkich na Discord SDW, tam właśnie ekipa z konsoli też jest, więc kto nie ma z kim grać, to jak najbardziej znajdzie tam dla siebie paru kolegów do gry. Muszę powiedzieć, że byłem po prostu zaskoczony. Wchodzę do gry, krzyknąłem tylko, że będę grał o godzinie 11 czasu polskiego. Bum, już do grupy zaproszenie i jazda. No więc ogólnie rzecz biorąc, moi drodzy, nie jest tak źle. Komunikacja jest na konsolce. Porozmawiamy troszeczkę o tych różnicach, plusach, minusach grania na konsoli w Hell Let Loose, żebyście po prostu no, zobaczyli, z czym to się je. Oczywiście minusem dla mnie jest granie na padzie, z tego względu, że ostatni raz na padzie grałem 9 lat temu, no nie licząc FIFA na komputerze od czasu do czasu, ale to jest wiadomo, zupełnie inne granie. Jeżeli chodzi o FPS-y, no to moi drodzy, dla mnie pełna frustracja, dlatego że kurczę, wroga, którego 10 razy bym zabił już na PC-cie, myszką, przy użyciu myszki i klawiatury, tu niestety <laughs> strzelam po ścianach.
No, sami później zobaczycie. Muszę powiedzieć, że miałem totalny, totalny ubaw. Sam z siebie się śmiałem, ale jeżeli o mnie chodzi, to ja odpalając konsolę mam takie wrażenie takiego chilloutu. Siedzę sobie wygodnie w fotelu, gram i tak na dobrą sprawę nie przejmuję się za bardzo niczym. Bardzo fajnie tutaj oczywiście zacząłem od SL-a, klątwa SL-a działa też i na konsoli, także hello, hello. Ale muszę powiedzieć, że grało mi się bardzo przyjemnie. Grupa ogarniętych chłopaków, też budujemy opiki, też budujemy garnizony. Muszę powiedzieć, że jeżeli chodzi o te UI i dostosowanie do konsol, jest całkiem, całkiem nieźle, aczkolwiek ja czasem się jeszcze gubię odnośnie gdzie co mam przełączenie mikrofonu, gdzie ta jest mapa. Mapa jest bardzo, bardzo mała, bo jak się to, wiecie co, jak wy to oglądacie, to wam się wydawać może duża, ale jak się gra na konsoli i na telewizorze, szczególnie dużym 4K, to ta mapa, a szczególnie elementy, które się na niej znajdują, są bardzo, bardzo małe, więc tutaj myślę, że taki room for improvement, jeżeli chodzi o wersję konsolową. A jeżeli już jesteśmy przy wersji konsolowej, moi drodzy, no na wersji konsolowej mamy dalej czołg Panterę, więc no, dźwięki nie zostały jeszcze zupdate'owane tak jak w wersji PC. Nie ma przeglądarki serwerów, nie ma wykupowania własnych serwerów, podobno ma być. Nie ma czego jeszcze? Nie ma PZ4, nie ma Kurska, nie ma Stalingradu, czyli wszystko to, co my mamy w tej chwili na PC-cie, na konsoli jeszcze nie zawitało. Co jest troszeczkę smutne. Troszeczkę smutne i mi się wydaje takim lekkim niedopatrzeniem ze strony twórców Hell Let Loose Team 17. Dlaczego? Z jednej prostej przyczyny. Myślę, że gracze na konsoli, za którego teraz też się już uważam, zasługują na to, żeby grać w te same wersje gry. Dlatego, że nie może być tak, że na PC-cie mamy tak duży przeskok, jeżeli chodzi o content, a na konsoli tego po prostu nie ma. No jeżeli już się zdecydowali wypuścić grę na konsolę, o czym ja mówiłem, że troszeczkę to za szybko, no zdecydowali się, wypuścili i jest. No ale moi drodzy, problem jest taki, że tutaj jesteśmy bardzo do tyłu. Menu w grze jest stare, czyli po prostu, no pamiętacie, sprzed patcha chyba, wiem to gdzieś na poziomie patcha 8, coś takiego, jeszcze z ciężarówką. Także no, są różnice. Największa, ktoś by powiedział, różnica pewnie jest w tym, że się ludzie nie komunikują. Nie, błąd, komunikują się. Czy istnieje problem z tym, że tworzą się składy i SL uciekają? Tak, istnieją, dlatego że wczoraj jeszcze po tym, jak zagrałem z chłopakami, jakiś czas potem odpaliłem sobie grę na paru serwerach, tak dołączałem i wyłączałem, żeby po prostu zobaczyć, jak to jest, żeby taki bardziej ogólny obraz no, pozyskać, powiedzmy sobie. I muszę powiedzieć, że jest mały problem taki sam jak na PC, czyli tworzę skład, biorę sobie nie SL-a, biorę sobie inną rolę i po prostu biegają składy bez dowódców drużyn, czyli bez komunikacji. Tak, to też się zdarza i to bardzo często. Aczkolwiek muszę powiedzieć, wczoraj też dorwałem mecz z totalnymi randomami, gdzie komunikowali się, powiedzmy sobie, na tym samym poziomie co na PC-cie, a może nawet lepiej. Biegali w zwartej grupie pięciu, sześciu chłopa non-stop, biegli ze sobą i nie byli, powiedzmy sobie, kolegami. W żaden sposób każdy, powiedzmy sobie tak, nazwijmy to pies z innej wioski. I było naprawdę fajnie. Bardzo, bardzo fajnie. Myślę, że tutaj, jeżeli chodzi o wersję konsolową, dużo zależy od SL-a. Jak SL zostanie w drużynie, krzyknie, panowie, biegniemy tu i tu, to znajdzie się naprawdę paru ludzi, którzy będą za nim biegli, bo też nie wiedzą za bardzo, co robią. Ogólnie rzecz biorąc, no muszę powiedzieć, że fajnie się gra, fajnie. W 4K ta gra wygląda naprawdę bardzo ładnie. Jeżeli chodzi o grafikę, no ja wiem, że w tej chwili nie widzicie tego full spectrum piękna tej gry na konsoli, z tego względu, że no, to akurat zgrywałem z wczorajszego streama z Twitcha i no jakość nie jest najlepsza po zgraniu na jedną z jednej platformy na drugą. Niestety, niestety tak to jest. Poza tym, jeżeli chodzi o streamowanie, granie w 4K, a streamowałem na 1080p, więc też downscale nastąpił, więc to na pewno nie jest pełny obraz tego, moi drodzy. Ale wygląda ta gra, wierzcie mi, naprawdę ślicznie i ci, którzy grają na konsolach, mogą to potwierdzić. Naprawdę piękna, piękna gra. I co jeszcze, czego im zazdroszczę? Wiecie, czego zazdroszczę na konsoli graczom? W sumie nie zazdroszczę, bo sam gram już na konsoli. Moi drodzy, tego, że patrząc przez lornetkę, i tu będziecie mogli zobaczyć w trakcie dalszego gameplaya, nie ma znikania tekstur. Budynki są piękne, dalej nie kwadratowe, robloxowe, tak jak na PC-cie. Więc jeżeli chodzi o optymalizację PC-ową, to no niestety twórcy muszą jeszcze bardzo, bardzo dużo popracować, bo to jest niedopuszczalne, żeby w wersji Xbox czy PlayStation 5 gra chodziła idealnie, i powiedzmy sobie z małymi mankamentami serwerowymi, bo niektórych wyrzuca to i tamto, to też się zdarza, ale mi się to nie zdarzyło ani razu. Ale żeby tekstury znikały, patrząc przez lornetkę, to jest niedopuszczalne moim zdaniem. Jeszcze to samo, nie tylko lornetka, ale to tak samo chodzi o lunetę. Także o. Tyle jeżeli chodzi ode mnie odnośnie podsumowania takiego pierwszych wrażeń pomiędzy grą na PC a Hell Let Loose. No mówię tak, no w Hell Let Loose na PC mam spędzone chyba z 700 czy 800 godzin.
Także do tego jeszcze daleko na konsoli, aczkolwiek muszę wam powiedzieć, że to nie był ostatni stream konsolowy. Na pewno nie. Znajdę sobie sposób na powiedzmy sobie lepsze streamowanie tego, bo już zauważyłem, że jest remote play, tylko muszę jeszcze jakoś powiedzmy sobie skonfigurować to wszystko odpowiednio, żeby to było ładnie. I dzisiaj właśnie sobie próbowałem, patrzyłem u siebie też na monitorze. No, zobaczymy, moi drodzy. Także na pewno nie był to ostatni stream z konsoli. Myślę, że z raz w tygodniu na Twitchu się zobaczymy, grając z konsoli w Hell Let Loose. No i co? Teraz to już nie wiem, czy jestem pecetowym graczem, czy konsolowym Hell Let Loose, ale to chyba w sumie dobrze, dlatego że mam spektrum, jeżeli chodzi i takie, powiedzmy sobie, mogę taką szerszy obraz tego, jak gra wygląda na obu platformach i jak mi się coś nie podoba, czy podoba, to mogę to powiedzieć dla konsolowych graczy i pecetowych, także no fajnie, fajnie. Myślę, że pogram, ogarnę się trochę odnośnie celowania, bo mówię, na razie to celuję, ojej, ojej. A życzę wam miłego seansu, oglądajcie, jest się z czego pośmiać, bo tak strzelającego Rudka to żeście nigdy nie widzieli. <laughs> No i oczywiście zachęcam do pozostania z kanałem, wciśnięcia guzika subskrybuj, dzwoneczka notyfikacji, wpadniecie na moje social media, wszystkie linki znajdziecie w opisie filmu. No i co, do zobaczenia na polu walki już teraz i na pececie, i na konsolce. No, dobra, trzymajcie się i pamiętajcie, nie dajcie się zabić. Stację. Wiecie, gdzie jest radiostacja, nie? Ja nie mam.
Jest, tam od strony plaży jest.
No, na to tak, idziemy tam.
Jest taka okopana.
Po co komu wolne media, nie? Także
Od tyłu pójdziemy.
idziemy na tyły WN4. Idziemy właśnie tu, na radiostację.
Głębokie takie tyły.
Tu jest radiostacja, tak. Move marker, proszę bardzo. No.
Oj, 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 Rutain, uważaj,
Sherman, Sherman gleba.
Kurwa!
uważaj.
Sherman po naszej prawej.
Aha! Te no, ale to tak kurde nieuczciwe to trochę takie.
Nie.
Czy ja zdołam się przedrzeć? Ja nie wierzę, co ja robię. Misja samobójcza w trawie, kurwa, napierdala mi nad głową, a ja idę.
Kurwa, czekaj, no jestem...
Nie widzi mnie chyba.
A, dobra, trochę za daleko. Ktoś tu we mnie... A, to ty tutaj, dobra. Nie, nie, to wiesz co, to nie o to chodzi. Chcesz ten, saperką? O, dobra, saperką, tak. A, tutaj się kłóca, okej.
Jest szansa, żeby ktoś skasował tego Shermana?
Ty, ciężarówka jedzie.
<clears throat> O. Garnizon nam zdjęli.
Dawaj to ciężarówkę, kurwa, to suplaje są.
Ta, supply.
Ale pocisnął, sukin syn.
Ale misję samobójczą odjebałem, kurwa, pod krzaki się podczołgałem pod ogniem tego czołgu, nie?
A powiedzcie mi, jak tutaj jest z tym, z auto-aimem? Mocny jest,
W
Możesz go wyłączyć.
czy...
ogóle nie ma auto-aima.
Ty, a ten czołg, to co on tam tak stoi w ogóle?
No to jest kurde czołg jakiś, ale nie wiem czy jaki.
Ja się przedostałem.
Mamy ATK? To wiesz co, to poczekaj, ja obejdę ci czołg, postawię...
Punkt nam zabierają.
Nie, nie postawię ci tam opika, bo będzie zamknięte terytorium. Ale ogólnie rzecz biorąc, to ten czołg taki nie wygląda za bardzo na rozgarniętego, wiesz? Ja to nie jestem. Tu jest.
No chyba już go zabiłem.
Tu jest chłop w tych krzakach.
Panowie, oni tam opika mają. Oni opika tam mają. Mi się wydaje, że on tam się zrespił. O, mówiłem?
Dobra.
<laughs> Nie no, kurde. No, jednak to doświadczenie jest. Czekaj, zaraz wezmę lornetkę i...
No bo to was słyszę, dobra.
Trochę skrótów klawiszowych mi tutaj brakuje, wiecie?
Jest, mam go, widzę go.
Na pingu skład wroga, cały skład wroga na pingu, także MG tam może...
A tu jest piechota w tym krzaku siedzi.
Uuu, pany, tutaj idzie ich od cholery ciut, ciut.
Za murkiem.
Bo jak mamy...
Dostał, pięknie.
Tutaj leży gościu, na ping można walić śmiało w ping. Nie mamy? A co się kurwa stało?
Plecy nam zrobili albo coś.
Ojej, ojej, ojej. Dobra, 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 wiecie co, to ja się cofnę, ja muszę postawić tutaj garnizon. Opika też postawię, także spoko, spoko.
Kur...
Ja.
Na streamie sprawdził, na streamie nas podgląda. <laughs>
No.
Marcin, podnieś mnie.
Nie ogląda streama? No i kop w dupę, kurde.
Uważaj, bo po lewej stronie gdzieś tam może być.
Ty oglądasz streama?
No zobacz, no ja... <laughs> O kurwa.
<laughs> Stream sniper tam siedzi.
<laughs> A to się zdarza, już się przyzwyczaiłem, wiesz.
W ogóle, że go dobiło, nie?
Znacznie większe odległości można strzelać w piechotę, nie? W sensie lepiej widać.
No można, no przecież ja kurde bańki walę ludziom na 400 metrów.
Wiesz, na PC-cie to wiesz, to jest... Zobaczysz mignięcie
Na blisko, na blisko, na blisko ptaku za krzakami.
Dostałem właśnie od niego.
przy bunkrze.
Tylko co te krzaki są pancerne.
Kurwa, przy bunkrze z prawej gość jest. Na PC-cie oczywiście jest to, wiesz, bardziej dokładne, szybsze celowanie.
Aj, w bunkrze są. Jest czołg i piechota w bunkrze.
Aj.
Dostał.
No i stracimy to chyba.
No raczej dupa. Raczej dupa. Dobra, panowie, do następnego pika 60 sekund, to ja się tutaj, kurde, postaram w oczy za bardzo nie rzucać. Jezus Maria. Ale zabiłem. Kurde, dwóch nawet. Ale powalczyłem.
Ale kurde, tutaj często się osoby przewijają te same, nie?
A na pewno, słuchaj, przede wszystkim wykupienie serwera na przykład dla społeczności, czy polskiej, czy tej konsolowej, na pewno będzie sprzyjało, wiesz, rozwojowi społeczności. Zobacz, polska społeczność na PC zaczynała z jednym serwerem, teraz jest ich 4, 5 czy 6 nawet. Także to na pewno ułatwia sprawę, nie? Nie no, francuskie, niemieckie, angielskie jest pełno, nie?
Lewa, lewa, Gustaw są w krzakach. Kurwa, zajebałem o mnie. Kurwa.
Kurwa, no cały czas dostaję bany. Jak on nie widzi? Ja nie widzę nic, nie? Czekajcie, może kurde sobie obraz zmienię, kurwa, picture.
Za tą willą, za tą willą. Ej, jest tutaj na taczce z tyłu, jest tutaj na taczce z tyłu.
Co za budynkiem?
Za gnojokiem, za gnojokiem leży. Na moim trupie centralnie.
Mam go.
Ta, za gnojokiem takim kurwa leży.
Leżał, leżał, tak, za rozwalonym gnojownikiem. Uwaga, uwaga, tu mogą być promile. Nie, no to wiesz, ale to słuchaj. Wiesz, wpadły chłopaki, zaprosili, kurczę, i dałem hasło na Discordzie, że będę dzisiaj grał. Mówię, no to kurde, to jest ekipa.
O Jezu!
Ja pamiętam, jeszcze wiesz, ja grałem, pamiętam, w Battlefielda na konsoli.
Ale chłopa wykurwiło, ja pierdolę.
Na 360, to kurde, też mieliśmy ekipę zgraną. Bardzo fajną do tego, nie?
Wchodził człowiek, odpalał konsolkę, patrzył, kto jest na live'ie i poszło. Tutaj na pingu. Kurwa mać. Dupnął mnie gościu. Uważaj, oni tutaj leżą, ciężko ich zauważyć, nie?
Tu się dzieje, kurwa.
O, to nasz granat poleciał. Albo dymek. Już myślałem, że kurde ten.
Co, już tracimy WN?
Szybko.
Co oni tak ruszyli z ofensywą?
No ruszyli prawą flanką po prostu, nie?
No i chuj, dostałem na nie dobiegłem do kurwa tego. Do okopu.
Masz tam, kurde, gościu. Tam na pingu. Kurwa mać. Pierdolę to.
Tej zamiotą nas zaraz.
Tak.
A na WN4 spier.
Chciał mnie gnój przejechać. Siedzę za krzakiem.
Co?
Kurwa mać, ale nas...
Szkoda, że moździerza rozstawionego dla piechoty nie ma. To by też zmieniło trochę. No.
Nie wiem, jak ten auto-aim działa, dla mnie on nie działa. Znaczy ten aim assist.
Tam możesz sobie zwiększyć go lub zmniejszyć. Wiesz? Jest taka opcja.
Dobra, czekam, czekam, nie?
Nie, WN4 straciliśmy.
3 do 5? Kurwa, ja tu nic nie widzę. O, jeden tu przed nami, widziałem. Główkę wystawił. O, dobra. Jest jeszcze jeden.
Olej ich na WN.
Oj. O, no i całkiem, całkiem. Muszę powiedzieć, że całkiem przyzwoicie.
No, trzymaj się, dobrej nocki.
Pięknie.
No, trzymaj się, Marcinku.
Chryste Panie, tutaj muszę was znaleźć. Szybko, szybko, szybko.
To ma najmniej.
Kto tutaj, kurde, nie dostał jeszcze? A masz. O. Nie postrzelałem sobie nic, a nic. <laughs>
No dzięki.
Zobaczymy, ile punktów naliczy.
No.
8.
To.
18,5.
Długa rozgrywka dlatego, nie?
Nie, to już dość na dzisiaj, panowie. Jeszcze się zobaczymy.
Ta, to tam.
Jeszcze się usłyszymy z konsoli na pewno. Także o, dziękuję wam dzisiaj, żeście wpadli. Mieliśmy szansę pograć, ja tam te zaproszenia zaraz poprzyjmuję. Także kurde, zgramy się.
Do następnego.
Zgramy się jeszcze tutaj. Kurde, jak się party wychodziło, Chryste Panie. A, live. Dobra, cześć.